Pisz układ na wzierniku.
Układ jaki?
Układ mokry.
Mokry.
Dobra, już patrzymy dalej. Już patrzymy tu, czy tu na pompie jest wszystko w porządku. Tu jest tak. Tu jest wysoko. Zawór bezpieczeństwa wysokiego ciśnienia. Wysokiego ciśnienia. Ale zawory bezpieczeństwa wysokiego ciśnienia brak. A, są. Przepraszam, są dwa. Są dwa. Bez numerów.
Zawory.
Wysokiego ciśnienia. Bez numerów.